Hello, welcome to Lukisfera.
Enjoy Lukisfera.
Siemandero. Siemandero, siemandero. Dzisiaj wyjeżdżamy. Wiecie, gdzie jedziemy? Patrzcie. Do Penang. To jest, jak to się nazywa? To jest okolica? Nie okolica. Nie gmina. Jest takie słowo. Region. Do regionu Penang. Do regionu Penang i stamtąd takimi małymi literami sobie dopisałem, jak się nazywa ten port, z którego wypływamy i gdzie płyniemy. George Town. Jakby ktoś chciał wiedzieć, gdzie was dokładniej podwieźć, no nie? No to tutaj, no nie? Plecaki przygotowane 1, 2, 3, 4. Jedziemy. No powiem wam, że nic dziwnego, że chcieli, żebyśmy byli godzinę przed odpłynięciem, bo ten terminal tutaj to ferry, ten ferry terminal, czyli terminal na promy, jest przeogromny. Przeogromny i normalnie jak terminal ten lotniskowy, no nie? Było prześwietlanie toreb, była kontrola paszportów dla ludzi, którzy idą international, my jesteśmy domestic, to nie. Tak. Już na porcie, już widać potwora, w którym popłyniemy. Proszę bardzo. Langkawi Ferry Services SDN. Nie takim, tylko takim tutaj. No fajnie. A Ilonka mi powiedziała już, że w morzu się już nie będziemy kąpać. Nie będziemy pływać, chyba że to będzie basen lub dopiero na Bali. Także słonej wodzie machamy papa, a za 3 tygodnie znowu się z nią widzimy. Znaczy nie, widzimy się częściej, ale posmakujemy za 3 tygodnie. No ładnie, ładnie. Dobra. Fajnie, duży, konkretny. Bags over here? Okej. Bardzo ładnie zorganizowane. Pięknie wręcz. Bardzo pachnąco. Czysto wręcz. Czysto klima pachnie.
Jeżeli nawet framugi są czyste, no to wszystko jest czyste.
Ilonka tam miejsca szuka naszego. Tutaj są napisane na górze. Super. Bardzo, bardzo przyjemnie. O, film jakiś będzie. No i fajnie. Proszę bardzo, tutaj jesteśmy. Dopłynęliśmy. Godzina 10. Wszyscy zadowoleni. Dobrze, nie leje.
Był very smooth.
Bardzo smooth. Nic się nie bujało, no.
Bujało.
Także fajnie. Spokojne morze. Jest fajnie. Idziemy łapać stopa teraz. Nasz multifunkcyjny stoliczek do śniadania. Patrzcie na to. Znak, drogowskaz, który jest bardzo ważny. Prosto do autostrady. W stronę Kuala Lumpur. A wszystko, co po drodze do Kuala Lumpur, tam jedziemy w sumie, tak naprawdę.
Bo mamy dwa stopy.
Bo tak naprawdę jedziemy do Kuala Lumpur, tak. Cały czas. Tylko dwa przystanki po drodze, także ktokolwiek jedzie w tamtą stronę, niech się zatrzyma. Proszę was. I nas weźmie. Nie, żartuję, tu już zaraz autostrada. Staniemy jakoś tak fajnie. Ilonka zacznie tańczyć, a ja tak już ze znakiem idei. Niech już się rozglądają, patrzą. Może się ktoś zatrzyma. Nie no tak, powiem tak, nie? Prędzej czy później ktoś się na pewno zatrzyma, nie? A zobaczymy, ile to zajmie. Jest godzina 12:00, czyli bardzo dobry czas, żeby zacząć odliczać i zobaczyć.
Mamy czas, żeby tam dotrzeć do 8.
Dokładnie, do 8 mamy czas, 8 godzin, a tam 2 godziny, 2,5, 2 godziny 20 się tam jedzie autem.
A nie 3?
Nie, 2 godziny 20, jeżeli prosto, prosto byś jechała. O, pan sobie na czerwonym przejechał. No i dobrze. Pewnie, że tak, co się będzie bawił. Penang, proszę pana? Nie. Serwis.
O, takim serwisem elektrycznym do...
Pewnie, że tak. Elektrycy fajni chłopaki, nie? Kotek. Aha. Polecę.
Mój drugi mąż też będzie elektryk.
Na dobrą fazę. Twój drugi mąż też będzie elektrykiem ostro. O, dobra. No nie, tak myślałem przed chwilą. Napiłbym się czegoś zimnego. Pan tutaj wyskoczył z tych mebli, mówi, skąd jesteście, z Polski? I dał nam taki ten pićko. Mi się wydaje, że to, czy dostaniemy, to z jakiego kraju jesteśmy, to na pewno ten miało
Patrz na yellow lecą.
Punch Bag Yellow znaczenie, czy nam dadzą, czy nie. Punch Bag Yellow, Szymon Kasper. A, fajnie. Fajnie, jeźdźcie, nie jest gdzie usiąść. Nic nie łapać stopa w taki dzień. Ładny, słoneczny dzień, super. Bardzo dobrze.
Humory sprzyjają.
Jak na to, że jeszcze idzie zapach świata.
Bardzo dobrze. Ale dużo ludzi trąbi, dużo ludzi macha.
A few moments later.
Starsze małżeństwo jechali. Córeczka studiuje w Hiszpanii. Podwieźli nas na peron pociągowy. I stąd jeżdżą pociągi w sumie dokładnie tam, gdzie chcemy jechać tak naprawdę. Do Butterworth. Także zobaczymy, czy znajdziemy jakiś w ogóle tutaj ticket office albo coś. Bo nie mam pojęcia, tak to wygląda troszkę. Jakiś pociąg przed chwilą odjechał, a wygląda troszkę tak opustoszale. To wszystko. No. Była winda? Ale lubimy się męczyć. Kurde, co to ticket prosto, no i super. KTM pojedziemy. No i fajnie. Jest okej. Wyczekali, wyczekali na stacji. Proszę bardzo, 14:54 nasz pociąg. Buttersworth. Jest 14:20, półtorej godziny czekaliśmy? 2 godziny. 2 godziny było czekania. Ale dobrze, za 19 zajechaliśmy. Za 19 milów, nie? Kosztowały bilety. 19 mil, tak. Jedzie. Gdzieś jedzie. Zobaczymy, gdzie on jest. Aha. Cosik się zbliża. Jedziemy na ostatnią stację. No. Teraz jeszcze prom. Ci młodzi chyba wiedzą coś, o czym my nie wiemy. Może teraz prom odpływa. Kto wie, kto wie. Ale nie ma co biegnąć, kotek. O. Jeszcze jeden prom i jesteśmy w George Town. Chodzimy teraz na drugi prom. Rom pom pom, rom pom pom. Proszę. Motocykliści po prawej, czyli ja, a zwykli ludzie po lewej. No, to jest to miasto, do którego płyniemy. To jest George Town, no na drugiej stronie. Śmieszne. No, Titanic porządny. Ile tutaj bilet kosztował, kotek?
4 zł za naszą dwójkę.
Czyli po 2 złote, żeby wejść na ten statek, przepłynąć 15-20 minut przez rzekę do George Town. I tam już pójdziemy, ile? Pewnie z 10-15 minut i będziemy, nie?
14 poszło.
14? No i spoko, może być. No i super. Tak ten wygląda promik. Motory już są.
O, ale arbuzem zapachniało. A tam jest wodę z mycia podkładu.
No. Z czym?
Z mycia podkładu.
O chuj. Taki śmieszny promek. Pojazdy. Ludzie. Sorry. Ale motorów. O, dobiliśmy. Ale super. Sio. Dziękujemy, proszę pana. Witamy na wyspie Penang. 3, 2, 1. Stoję na wyspie Penang. Jesteśmy w naszym rustykalnym pokoju. Mi się wydaje, że to była kiedyś stara fabryka i to przerobili na pokoje. Tu zaraz jest, nie wiem, jakiś chyba wspólny kibel czy coś.
Znaczy, to jest hostel, więc pewnie wiesz.
A, tu są kible. Zaraz na zewnątrz.
Łukasz, toalety.
Toalety. A tam jest normalnie salon dla wszystkich. Telewizor można oglądać. Tak wygląda nasz pokój.
Prysznic tutaj jest.
Prysznica, no to cieszę się. A tu jest nasz prysznic. No i dobra. Kochanie, jeszcze nam powiedz, ile tutaj płacimy za nocleg.
Stówka.
100 zł? Za noc?
Tak. 288 zł za trzy.
288 zł za 3 noce. No i fajnie, ale powiem wam, że jestem wyrąbany. Chciałbym iść coś zjeść.
Aha.
Teletubisie mówią papa.
Siemandero wszystkim. Jesteśmy w George Town. Jesteśmy po śniadaniu. Śniadanie było takie. Ping. Byliśmy w chińskiej restauracji z gwiazdką. Nie wiem, czy była nominowana, czy brała udział, czy rzeczywiście ma tą gwiazdkę Michelina. Może jest w przewodniku Michelina dokładnie. Jest. Wygląda to tak ogółem George Town. Bardzo historyczne miejsce i ogółem stolica kulinarna Malezji, jak to mówią na to. Przefajne miasteczko, naprawdę takie małe, wąskie uliczki, ale wystarczające takiego, żeby auto zaparkowało i przejechało inne. Jednokierunkowe. Ogółem jest to wyspa, na którą można się dostać przez most albo promem. Tak jak my wczoraj przyjechaliśmy, no nie?
Dzisiaj troszeczkę pogoda się spieprzyła. Rano ostro lało, ale już tak może się można powiedzieć, że się przejaśnia, ale wątpię, że wyjdzie słonko takie ostre dzisiaj, dlatego dobrze mieć ze sobą kurtkę albo parasolkę. A my wychodzimy właśnie na zwiedzanie tego miasta. Podobno dużo smaczków jest takich ulicznych, typu street artu, typu stare te kolonialne domy. Patrzcie. Ogółem tu George Town to jest mieszanka Hindusów, Chińczyków i Malejzyjczyków. Tak, taka mieszanka multikulti. Wiecie, że zostało założone 11 sierpnia 1786 roku przez kapitana Francisa Lighta, który działał na zlecenie brytyjskiej kompanii wschodnioindyjskiej. Light zawarł umowę z sułtanem Kedahu, który przekazał wyspę Penang, czyli wyspę tej, na której się teraz znajdujemy, w zamian za ochronę przed Syjamem. A Syjam to dzisiejsza Tajlandia. Miasto zostało nazwane na cześć króla Jerzego III. W XIX wieku Brytyjczycy inwestowali w rozwój infrastruktury George Town, budując drogi, mosty, szkoły i szpitale. Powstały liczne budynki administracyjne i handlowe, które nadały miastu kolonialny charakter. To XIX wiek, XX wiek i druga wojna światowa. W 1941 roku miasto zostało zajęte przez Japończyków do 45. Tyle. Japońcy tu sobie urzędowały przez 4 lata, a potem... Gdzie moja Ilonka idzie teraz? Magnesiki. To jest ciekawe, co wam teraz przeczytam. Po zakończeniu wojny George Town wróciło pod brytyjską kontrolę. Lecz w 1957 roku Malezja uzyskała niepodległość, a George Town stało się częścią nowo utworzonego państwa. W 1957 roku George Town zyskało status miasta, stając się pierwszym miastem w niepodległej Malezji. Ostro. Ostro. Wiesz, że to jest pierwsze miasto w niepodległej Malezji? I wiesz, którego roku? 57. No i tu mamy nasz pierwszy street art. Chłopczyk na rowerze z braciszkiem. Wszyscy jej robią zdjęcie. Albo każdy czeka, aż się odsunie. Jest, odsunęła się, proszę bardzo. No i fajnie. Idziemy szukać dalej. Ogółem, co jeszcze można powiedzieć? To to, że w 2008 roku historyczne centrum George Town zostało wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Miasto jest teraz znane ze swojego unikalnego połączenia kolonialnej architektury, wielokulturowego dziedzictwa i nowoczesnej infrastruktury. Idziemy polować na street arty.
Podziwiamy miasto w międzyczasie. Jak tu jest street art, we Wrocławiu są te gnomy, w Bratysławie są zaś te figurki, chyba z brązu, takie pochowane po ulicy. To tutaj jest street art. Tu w lewo idziemy, no i tu mamy trzy. Podobno. Bardzo też kultowe. Jako że to nie jest Armenian Street, to tu nie będzie tyle ludzi. Tu powinno być tak. Zaraz po lewej Boy on a motorbike? Jest! Pięknie. Boy on a motorbike. <laughs> Nieźle. Nowy Bruce Lee, a tu jest stary Bruce Lee. Nie wiem, czy widać ten zarys. Tutaj o, Bruce Lee. Jest, to jest Bruce Lee. To jest Bruce Lee. A tu mamy pieska ze stekiem. Idziemy dalej. A czy jaki fajny ten. Jak to się nazywa?
Dla mnie to wygląda jak jakaś kolejka w Disneylandzie.
No, ale można tu wejść, chodź, zobaczymy. To jest, no. Jak to się nazywa inaczej? Nie OSP, tylko
Remiza.
remiza, no. Patrzcie, jaka fajna remiza. O, tutaj napiszemy wiadomość. Pozdrawiamy. OSP Jaroszowice i OSP Sterszawa. No super. Pompa wodna. Wow. Z którego roku? 1936. Ha. Guildford. Guildford, England. Nice. Super. Bomba. Super, nie? Mamy babcię dającą kawę dzieciom, a tu powinno... Jest. Jest kolejny, proszę bardzo. Dzieci na huśtawce. Dzieci na huśtawce. Proszę bardzo. Dzieci grające w kosza.
Polacy. To był rysunek pod tytułem Ja chcę bao. Przed nami będą dwa. O, ale mówię, że przed nami będą dwa, ale wychodzi na to, że przed nami też będzie Chinatown. Zobaczcie, wejście do Chinatown. Food Court, Jetty Food Court. Bardzo przyjemne miejsce. O! Bym sobie wziął herbatę z mlekiem. Patrz, herbata specjalna na Surf Road. Sprzedają w takiej butelce przezroczystej.
To już byliśmy już.
Byliśmy kiedy?
No jak przechodziliśmy. Czy takie bardzo, bardzo coś podobne.
Nie. Nie, nie byliśmy tu jeszcze w tej części miasta.
Ale no i tak to świątyni było zrobione.
Aha. A tamta była na rogu ulicy. Patrzcie, znajdujemy się teraz w chińskiej wiosce, w której domy, te tutaj o, są budowane normalnie na palach i są zbudowane z specjalnego drewna odpornego na wodę morską. Czajcie? W XIX wieku tutaj przybyły te różne, przeróżne klany chińskie i utworzyli własną lokalną społeczność razem, wspólną, żeby mogli łatwiej przetrwać w Malezji. Ogółem tutaj, w tej wiosce, zostały zachowane ich, jak to się nazywa, zwyczaje z domu przywiezione. Także mamy budowane świątynie w domu. Nie wiem, czy widać to na filmie, czy nie. No i małe takie ołtarzyki sobie budują i świeczki na zewnątrz domu, nie? To jest takie specyficzne do kultury chińskiej. Przywiezione. Tutaj. No fajnie, bardzo fajnie. Idziemy szukać tego street artu. Street art gdzieś tam będzie jeszcze. Mamy kolejny street art. Folklor nad wodą. No super. Bardzo, bardzo fajny. To tak jak wam mówiłem wcześniej, na tą wyspę tutaj prowadzi ich albo ferry. Ferry, które tam przepływa. O, jedno właśnie odpływa. Widzicie, takie o, za chwilę się pojawi. To żółte takie. No to chyba będzie ferry. No bo w tamtym rejonie przyszliśmy. Nie, to jest na 100% to jest ferry, bo widzę przyciemnione szyby. To jest ferry albo most. Nie wiem, czy go widać, ale to jest ten most. I taki długi, taki długi, taki długi. Tam.
To jest nasza wyspa. Penang. Tegoroczny mural. Ostatni na naszej wycieczce muralowej. Nazwę go Puj, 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 czyli tak, kuj żelazo póki gorące. No, jak już mówiłem, ten George Town jest podzielony na, nie jest podzielony, ale jest bardzo taki multikulti i jesteśmy właśnie w takiej dzielnicy hinduskiej, czyli South Hall albo Alperton. Kto wie, ten wie, nie żartuję, to jest Little India. Little India tutaj w George Town. No i hindusko, nie? Czuć przyprawy, dużo tych jubilerów, dużo ubrań, szat, tych sari, jak one się też nazywają, no i różnych takich, nie? No. Can I have one vegetable samosa? Vegetable samosa and one sweet curry. To jest cztery, nie? Tak? Mieliśmy nic nie brać, ale zobaczyliśmy, że to są światowej rangi samosy. Dostał gwiazdeczkę w tym roku, to sobie kupiliśmy.
Nie gwiazdeczkę, czemu ty mówisz ciągle o gwiazdeczkach? To jest big thing dostać gwiazdeczkę.
A to co to jest?
Oni są na przewodniku po prostu, wyróżnieni.
A, to takie, to po co my coś zatrzymywaliśmy? Ale zatrzymaliśmy, bo tanie. Złoty 50 za wegetariańską.
3 złote za sweet curry.
A, i to jest ten sweet curry?
Tak.
Fajnie. Duży. Duży, duży. Dobrze, bo akurat słodkiego mi się chce. No to fajnie. To fajnie, spróbujemy. Ale grzeje. W końcu, nie, kotek? Idziemy dzisiaj na śniadanko. Na śniadanie po różnych stoiskach. Z street foodem. Takie Ilonka nam zaproponowała. Hello. Na ogień pierwszy samosa.
Jedno jajko, jedna vegetable.
Jakie jajko?
Egg, samosa vegetable i vegetable.
I jakie?
To co wczoraj.
Dobra, okej.
Onion bhaji.
What's a banana ball? This is banana ball? I want banana ball.
One banana bowl, one onion bhaji.
One Samosa?
You want vegetable samosa?
Okay, if you want. No, I would say no, but okay, if you want. It's okay. How much?
Three ringgit.
Free? Free. Free ring. Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Bye, bye, bye. No i fajnie. Zjedzone. Zjedzona samosa, bananowy pączek i cebulowe bhaji. No, no, thank you. Teraz jesteśmy na kolejnym przystanku. Z czterech. Tutaj będzie co? Akam lassi? Coś takiego, nie?
Laksa, zupa.
Laksa. Myślę sobie nagram, no bo co? No bo tak. A nie lubię nagrywać. Nie lubię nagrywać o jedzeniu przy manioku. Laksa. Zupa, coś jak pomidorowa, ale z dużą ilością przypraw i pasty curry laksa. Mamy też gruby makaron, taki o. I mamy też imbir, wiele tych, jak to się nazywa? Herbs. Wiele ziół tu też jest. Mamy cebulkę, miętę, możliwe, że bazylię też. No i takie to jest. No i co, kochani? Spróbowana laksa. Wiecie co, ja nie lubię siebie nagrywać jak jem, jak kurde degustuję czy coś. Ja od tego nie jestem, ja nie znam się na smakach. Albo mi coś smakuje, albo nie, nie będę się wypowiadał, że coś jest, o, co tam czuć, co tam nie czuć, jakie tam kubki smakowe mi wariują, no takie duperele, no. Nie, nie lubię czegoś takiego. Nie lubię, nie umiem. Co się mam wypowiadać? Albo mi coś smakuje, albo nie. Coś więcej lub mniej. Zazwyczaj wszystko mi smakuje. Tu, kotek, trzeba przyjść, na marginesie powiem, nocą, ponieważ tu to jest podświetlane od spodu i to się mu grzeje. Tutaj z tych krat to się grzeje i o to chodzi w tej tutaj instalacji. Dokładnie, o, kicia. Kicia i kicia druga. No. Laksa. Powiem wam, że dobra. Nie skradła mojego serca, dokładnie, pięknie to Ilonka powiedziała. Nie skradła mojego serca. Fajnie było spróbować. Czy za dużo warzyw? Nie było za dużo warzyw jakoś. Bardzo intensywna, jakaś zupowa i takie. Tak, co tutaj ludzie robią? Zdjęcie czego? Nie wiem. Taka. No nie moje smaki. O, no i tak to zakończę. Dziękuję i idziemy do następnego miejsca.
Jesteśmy na następnym przystanku i tutaj jest zupa z krewetek z klopsikami. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Klopsiki, zupa z krewetek, makaron, jajka. Zobaczymy. Powiem później, jak to smakowało.
W związku z tym, że był to nasz ostatni stop i byliśmy pełni, nic więcej nie nagraliśmy. Muszę jednak powiedzieć, że zupka była smaczna, słodka, idealnie doprawiona, tak jak sobie właśnie wyobrażacie zupę z krewetek. To właśnie tak smakowała. A teraz lecę, bo trzeba się wymeldować i jechać dalej.
Siemano. Wyjeżdżamy. George Town. Trzeba oddać te. Pogasić wszystko. Tu, tu, tu. Dziękujemy, do widzenia. Pogasić wszystko. Idziemy promem. 20 minut, znaczy tak, do promu 15 minut z buta, potem promem 20 minut, a potem autobusem 5 godzin. A jedziemy do Cameron Highlands. Także zapraszam. Ilonka sobie jeszcze chce dościągać jeden odcinek jej serialu. Co można powiedzieć o tym mieście? Fajne. Ile mogliśmy, zwiedziliśmy na nogach. Jakbyśmy mieli być jeden dzień dłużej, no to na pewno skuter. Skuter i na południe wyspy. Bo tam masz parki narodowe i plaże. Także tam można jechać i zwiedzić. Za to Cameron Highlands jest w górach. Także przygotowujemy się na chłodniejszą pogodę. Wczoraj widzieliśmy kogoś z story z Cameron Highlands, było 16 stopni. Mamy bluzy. Ja mam jedną już przygotowaną tu, Ilonka dookoła pasa przywiązaną. Także jedziemy w góry. Dościągało się? Nie! Najgorzej, niedobrze. Ale ogółem bardzo fajne miasto. O, zielone mamy! Zielone kotek. Wiecie, jak się skąd szybko wyjdzie, to ma się takie, o, za szybko wyszedłem, na pewno czegoś nie mam, no nie? To jest chyba najstarsza plantacja, nie chyba, tylko na pewno, najstarsza plantacja herbaty w Malezji. DJ.
DJ Showtime.
Zaraz Ilonka tutaj dostanie jeszcze ryżu. Będzie mogła zaczynać ucztę.